Cześć, dzień dobry. Miło mi Was serdecznie powitać na pierwszym meetupie organizowanym przez Finture. Ja jestem tutaj, bo marketing kazał nam tu być, to już wszyscy wiemy. Ja dzisiaj opowiem Wam trochę o produktywności, trochę AI, trochę o filozofii, a trochę o wszystkim innym. Tak trochę enigmatycznie, ale tak spróbuję. Ja chciałem zacząć w ogóle mówić o produktywności jednostki. Dla mnie to jest taki coś bardzo pozytywnego, ale tutaj na moje koleżanki z marketingu, które zawsze mi tunują moje prezentacje, powiedziały, że to ma bardzo negatywne konotacje, więc stąd jest ten piękny piesek ocieplający całą tą sytuację. Inicjalnie jak zobaczyłem tę prezentację, to myślałem, że ten piesek jest po to, żeby powiedzieć, że ocieplam tą pogodę na zewnątrz, no ale to jednak chodzi o produktywność jednostki, bo to podobno się źle kojarzy. Ja osobiście jestem fanem produktywności swojej, staram się od 15 lat we wszystkim, co robię, znajdować sposoby, żeby pracować lepiej. Żeby lepiej moja osobista praca, moje osobiste zadania, które mam, czy to w domu, czy w pracy, były wykonywane. Używam do tego kilku różnych technik. Pierwsza podstawowa to jest Getting Things Done. To jest metoda zaproponowana przez Davida Allena. Ona się koncentruje na tym, żeby nasz mózg z jednej strony miał takie miejsce, w którym notuje wszystkie rzeczy, które ma wykonać. To jest tak zwany inbox, które później procesuje, które stają się albo projektami, albo zadaniami. Dodatkowo wprowadza takie coś, że jeżeli zadanie jest wykonywane w 2 minuty, to wykonujemy je od razu, a jak mamy czas, to bierzemy kolejne z listy. Polecam Wam wszystkim przeczytanie sobie o tym, bo to naprawdę pozwala czyścić głowę i pracować narzędziowo z rzeczami, które mamy do zrobienia. Nie musimy pamiętać o tym, że mam, nie wiem, zapłacić rachunki, czy mam dzisiaj wysłać maila, tylko po prostu przeglądam listę zadań, które mam aktualnie do wykonania. Ja jestem człowiekiem anegdotą, więc tutaj też mam anegdotę oczywiście na podstawie mojego przykładu, bo mój przyjaciel któregoś razu, nasze dzieci chodzą razem na jakieś zajęcia i zapytał, czy wysłałem zgodę na udział w turnieju. I ja absolutnie nie pamiętałem tego i on był w ogóle zdziwiony, jak ja mogę nie pamiętać, czy ja mam to zrobione, czy nie. A ja po prostu do tego stopnia ufam swojemu systemowi wypracowanemu przez siebie, że ja nie pamiętam o takich prozaicznych rzeczach. To jest taka metoda, która totalnie pozwala mi czyścić głowę i nie myśleć o tym wszystkim takich małych rzeczach, które mam robić, a z drugiej strony pozwala mi mniejsze rzeczy organizować w większe projekty czy większe konteksty. Oprócz Getting Things Done używam Inbox Zero. To jest trochę, może nie do końca tak jak Getting Things Done, ale implementacja tego podejścia w zarządzaniu naszymi skrzynkami mailowymi. Każdy z nas jest dzisiaj przytłaczany liczbą maili, które otrzymuje. Trzeba wiedzieć, co z nimi po prostu robić i Inbox Zero też w analogiczny sposób jak Getting Things Done mówi, albo odpowiadasz na maila w 2 minuty, albo należy zaplanować wykonanie tego zadania. I ten nasz inbox to jest takie nasze biurko, więc musi być czyste. Jak nie jest czyste, to nasza głowa jest zagmatwana, jest rozpraszana przez milion innych rzeczy.
A skoro mówimy o rozpraszaczach, no to jeszcze oczywiście Pomodoro, o którym pewnie wszyscy z Was słyszeli, czyli metoda takiego hiperfokusu na konkretnych zadaniach w cyklach czy to 15 czy 25 minutowych. Skupmy się na jednym zadaniu, zróbmy sobie przerwę, odświeżmy głowę, potem wróćmy do następnego czy tego samego zadania, jeżeli jest dłuższe. Po prostu przełączanie kontekstów pomiędzy poszczególnymi zadaniami jest bardzo kosztowne dla naszego mózgu, więc unikajmy tego. No i na końcu macierz Eisenhowera, tutaj ulubiona też przez Adama, ja też bardzo lubię, aby priorytetyzować rzeczy, wskazywać, które z nich są ważne, które są pilne. Oczywiście można łatwo zauważyć, że tymi nieważnymi, niepilnymi to się absolutnie nie powinniśmy zajmować. Byśmy tak naprawdę wskazywali, czym się zajmujemy. Swoją drogą Eisenhower to jest, pewnie wiecie wszyscy, amerykański generał, który zarządzał armią amerykańską w czasie II wojny światowej. Ja nie jestem jego fanem militarnym, bo nie mam o tym zielonego pojęcia, natomiast jestem zwolennikiem jednego z genialnych cytatów, które on powiedział kiedyś i stosuję je w życiu. Planowanie jest wszystkim, a plany są niczym. To też w sumie w kontekście takiej macierzy jest dość istotne. Dobra, o produktywności jednostki było, bo to nie jest nic złego. To myślmy o tym, jak możemy naszą pracę poprawiać, jak możemy sami lepiej się organizować w naszym życiu, bo to nie dotyczy tylko po prostu działalności biznesowej, ale również dotyczy naszego życia. Ale chwilę o produktywności zespołów IT. No to w domenie IT cały czas mamy taki fokus i mieliśmy od wielu lat na tym, żeby skrócić time to market rozwiązań, które dostarczamy do naszych klientów. No i z jednej strony mamy takie frameworki jak Scrum czy Agile, które mają pokazywać priorytety, mają wskazywać wartość biznesową, mają szybciej dostarczać rozwiązania dla klientów. Mamy DevOpsy, które z drugiej strony mają te rozwiązania pomagać wydawać szybciej na produkcję w cyklach ciągłych. Ale też na przestrzeni lat pojawiło się multum nowych frameworków programistycznych. Wszystkie one mają na celu albo poprawę security, albo tak naprawdę przyspieszenie dostarczania oprogramowania. No dobra, ale tak o produktywności, już o jednostce było, o zespołach było, a teraz jeszcze o produktywności wśród klientów. No bo gdy klient przychodzi i chce rozwiązanie e-commerce, to na czym mu tak naprawdę zależy? No zależy mu na tym, żeby jego klient miał ten proces, który ten w e-commerce się dzieje, bardzo seamless, bardzo prosty, bardzo bezproblemowy, bardzo szybki. A klienci bardziej z naszego obszaru, czy na przykład gdy automatyzujemy rozwiązania back-office'owe dla naszych klientów, to one mają być również proste, intuicyjne, pointegrowane, a procesy zautomatyzowane. Gdy budujemy dla klientów rozwiązania na przykład w kredycie korporacyjnym, to również klienci bankowi oczekują, że komunikacja z ich klientem będzie prosta, systemy będą zintegrowane, wszystko będzie się działo w sposób płynny, szybki i zwinny. No dobra, tak trochę tytułem wstępu, ale Po co tej produktywności? Bo gdzie jest ten wspólny mianownik? Tym wspólnym mianownikiem według mnie jest czas. Wszyscy, zarówno my jako jednostka, my jako zespół IT, klienci, mamy w dzisiejszym świecie po prostu za mało czasu na robienie wszystkich rzeczy, które byśmy chcieli robić. To czas jest generalnym problemem, no bo po co klient automatyzuje back-office? Po to, żeby jego ludzie mogli robić rzeczy szybciej dla swoich klientów i po prostu bardziej efektywnie. Po co ten e-commerce? Po to, żeby móc więcej sprzedawać, a żeby więcej sprzedawać, ten proces dla tego klienta końcowego musi być szybszy, bo wszyscy mamy mało czasu. Więc czas jest gigantycznym problemem w dzisiejszym świecie. I co my z tym czasem możemy zrobić? Tak? Jak możemy, no nie rozszerzymy 24 godzin, które mamy w ciągu dnia, przynajmniej ja nie umiem, może ktoś tutaj z Was potrafi, ale chyba się nie da. To co możemy? Z jednej strony możemy priorytetyzować i wybierać to, czym się zajmujemy. Czy to w życiu zawodowym, czy to w życiu prywatnym możemy wskazywać, to zrobię, tego nie zrobię, bo to jest dla mnie ważne, pilne, a to jest nieważne i niepilne. Ale również w życiu biznesowym możemy wskazywać, czym się chcemy zajmować, czym nasi klienci chcą się zajmować, nie wszystkie rzeczy biorą na początek. Czy to jest podejście? Pewnie jest, jedno z podejść. A drugim podejściem to jest oczywiście wspierać się kolejnymi narzędziami, które przyspieszają naszą pracę. Zarówno indywidualną, zespołową, jak i kliencką. No i tu oczywiście przychodzi do głowy AI i GenAI. Ja miałem mieć swoją prezentację po Adamie na początku, więc liczyłem, że Adam zrobi trochę wprowadzenia do AI i GenAI i tutaj mógłbym pewnie zrobić no, dość długi wykład o tym, czym jest AI, jak się zaczęło powstawać w latach 50., o wszystkich modelach komputerowych, o klasyfikacji, klasteryzacji, predykcji. Pewnie byście wszyscy usnęli i to nie jest zupełnie celem tej prelekcji. Ja bym się chciał skupić na generatywnej AI. Wszyscy z Was pewnie słyszeli o tym. Na podstawie pretrenowanych transformerów, które są na podstawie bardzo dużych zbiorów danych, zostały przygotowane modele generatywnej sztucznej inteligencji, które imitują odpowiedzi ludzkie na podstawie zadawanych pytań, na podstawie obrazków, na podstawie danych, które można pozyskiwać. Jak to GenAI? Można go używać? Tu są wypisane narzędzia, które są, pewnie nie wszystkie, bo jeszcze pewnie by trzeba wskazać Midjourney, DALL-E i multum innych, natomiast dynamika tych zmian jest tak duża, że no nie sposób wszystkich opowiedzieć. Większość z Was zapewne słyszała o czacie GPT, Claudzie, Gemini od Google'a czy Copilocie Microsoftu. Ja spróbuję powiedzieć chwilę o tym, jak ja używam GenAI. I z jednej strony oczywiście używam go do wsparcia przy pisaniu maili, w szczególności w języku angielskim, bo po polsku bywają czasem koślawe. Tu poprosiłem raz Copilota o napisanie maila na podstawie mojej historii konwersacji. Nawet nie pamiętam jakiegoś maila wewnętrznego i zaczął go w stylu: mam nadzieję, że ten e-mail znalazł cię w dobrym humorze. Więc to totalna kalka z języka angielskiego, więc trzeba uważać.
Co oprócz maili? Wyciąganie danych z pewnych dokumentów. Tutaj jako przykład dam dokument, który dostaliśmy w ramach skanu naszej strony www, który zawierał 150 stron dokument. Natomiast uwag dotyczących tak naprawdę tej strony było około 10. No i poprosiłem akurat Copilota o wyciągnięcie rzeczywiście tych, które dotyczą Finture, tak? Czyli bardzo duże przyspieszenie pracy, bardzo duże przyspieszenie tych atomowych zadań. Poszukiwanie informacji. Przygotowując się do spotkania z klientem, zdecydowanie korzystam z GenAI w tej chwili, wyszukując informacje na temat branży, na temat klienta, ale też do nauki. I tutaj nawet wczoraj wieczorem, tu będzie test, patrzę, gdzie jest kreska. Kto z Was wie, jak się zapisuje liczby rzymskie? Dość dobrze. Kto się z tym czuje? Kreska się czuje. Ja myślałem, że się czuję świetnie, podczas mój syn mnie zapytał, jak zapisać 1999 po rzymsku. Ktoś umie odpowiedzieć na to pytanie? Cisza? No, nie wiecie? Czy ktoś wie? Ktoś podejmie wyzwanie? No dobra, upraszczając, nie będę teraz mówił, to jest MXM, no i tam dalej jakieś rzeczy. W sensie na początku myślałem, że to będzie M1M, także jedynkę odejmuje się. Natomiast no, to nie jest prawda i Copilot w półtorej minuty wytłumaczył mi, jaki jest zasada zapisu liczb rzymskich. Więc naprawdę również do nauki jest to genialne narzędzie. Tu mam taki zapis przygotowanie WBS Like'a, tak? WBS, czyli Work Breakdown Structure, bo zaczęliśmy używać w tej chwili w szczególności Claude'a. Dobra, od początku. Szacując projekty, należy przygotować WBS-a po to, żeby zobaczyć, jakie zadania są do wykonania i móc je wyestymować, a potem najlepiej jakąś inną metodą sprawdzić poprawność tej estymacji, tak? Jeżeli chcemy być pewni naszego szacowania do klienta, w szczególności w nowych miejscach. No i zaczęliśmy używać Claude'a jako mechanizmu, który nam przygotowywał taką listę i pomagał na podstawie punktów funkcyjnych, które przypisywał pewnym funkcjonalnościom, zweryfikować nasze szacowanie. Więc mega też przyspieszenie pracy, na przykład z przygotowywaniem ofert. Ale do czego jeszcze używam GenAI? Do stworzenia podstaw aplikacji. I tutaj miałem kilka wolniejszych letnich wieczorów i stwierdziłem, zainspirowany Adamem, znowu jestem niestety przed nim i podejściem do DDD, jak i podejściem do generowania aplikacji, postanowiłem stworzyć aplikację do zarządzania sprzedażą. I teraz będzie krótkie demo z tej aplikacji, żeby nie było, że to są tylko screenshoty, to nawet nagrałem wczoraj kawałek filmiku na komputerze, jak to wygląda. O, da się kliknąć dodaj leada, wpisać jego dane, wpisać kwotę, przypisać do konkretnego klienta.
Oczywiście pomimo doświadczeń i nauk, które miałem wiele lat, nigdy nie klikam na demo OK, tylko klikam zawsze cancel, jakby w razie czego miało wybuchnąć. Krótka prezentacja, natomiast cała aplikacja, która została naprawdę napisana w 6 wieczorów, ma ponad 50 endpointów i chyba 15 ekranów. Została zbudowana w Reakcie i Pythonie, o których nie mam zielonego pojęcia. Ja nie programowałem 10 lat, a korzystając z Claude'a taką aplikację zbudowałem osobiście, bez żadnej pomocy z zewnątrz. Dobra, a jakie rozwiązania GenAI-owe budujemy w Finture? To już Wam parę razy opowiadaliśmy, ale jeszcze raz może. Dla firmy z sektora budowlanego rozwiązanie, które pozwala weryfikować plan mieszkań, zgodność prospektów, które wypuszczają do klienta, z planem wykonawczym, ale też rozwiązanie, które ma wspierać prezesa tej organizacji w ekstrahowaniu newsów, które są dla niego istotne, z całego natłoku newsów, które spływają z internetu. Dla agencji PR-owej pracujemy nad rozwiązaniem, które dla jej klientów ma monitorować komunikaty, które spływają, zagrożenia dotyczące tej firmy i klasyfikować sensowność tych komunikatów, jak i oceniać ich wpływ na działania i podejmowane akcje zgodnie z planem kryzysowym opracowanym przez tą agencję. No ale też wewnętrznie. Z jednej strony plugin do narzędzia IDE, do komunikacji z Claude'em, czy asystent organizacji, który pozwala nam odpytywać o pewne procesy, o pewne procedury, pewne zachowania w firmie, zamiast szukać informacji wewnątrz organizacji. No dobra, co mają przykłady z życia prywatnego i firmowego wspólnego? No to pierwsza rzecz to jest ta optymalizacja czasu. Z jednej strony pracując z klientami optymalizujemy ich czas, ale pracując wewnętrznie też optymalizujemy nasz czas. Ciągle w tych rozwiązaniach pojawia się human in the loop, czyli człowiek w środku. To nie są jeszcze na tyle gotowe rozwiązania, by móc je w pełni zaprezentować na zewnątrz i zostawić samemu sobie. I AI tak naprawdę stanowi wsparcie, a nie jest całkowitym zastąpieniem tej aplikacji. Tak, nawet mój przykład aplikacji sprzedażowej to jest na końcu działająca aplikacja, ona została zbudowana w oparciu o AI, natomiast tam nie ma AI. A jak współpracować przy projektach AI? To jest dość ciekawe i trudne, bo najważniejsze jest zdobycie zaufania. Klient musi chcieć podzielić się z nami swoim problemem, a my zaczynamy szukać dla niego tego rozwiązania, więc jeżeli on się z nami nie podzieli swoim problemem, swoim wyzwaniem, to nie mamy czego szukać, więc to zaufanie jest kluczowe. I znając problem klienta, nie skupiajmy się tylko na AI, spróbujmy szukać rozwiązania, a AI może być jedną z technik, która wesprze nas w rozwiązaniu problemu. No i niezwykle istotny element tego wszystkiego POC, czyli Proof of Concept, szybki, efektywny, pokazujący możliwości, że my mamy kompetencje, ale z drugiej strony narzędzie jest tym, że ono naprawdę odpowie na te problemy.
No dobra, jakie wyzwania w tych projektach AI się trafiają? Oczywiście multum, jak to we wszystkich projektach informatycznych i pewnie niektóre rzeczy są wspólne. To dotarcie do tych danych zawsze stanowi wyzwanie i jest ultra kluczowe do powodzenia projektu. Gdy nie mamy danych, budowanie modeli AI-owych, wykorzystywanie generatywnej AI nie ma po prostu sensu. No i tutaj chyba klasyczny problem projektów IT, czyli oczekiwania klienta versus rzeczywistość. Ja na początku myślałem, że to jest jeden, to jest koder, drugi to jest piesek, ale to są podobno dwa pieski. Naprawdę też łatwo, podobnie jak we wszystkich projektach IT, bardzo łatwo się rozminąć w kwestii tego, co klient oczekuje, a co my zrozumieliśmy i co dostarczyliśmy, więc ten szybki POC jest jak najbardziej elementem, który potwierdza to i zbliża nas do siebie z klientem. No i ostatnia rzecz, bardzo, bardzo kluczowa, model biznesowy współpracy, bo my, żeby wejść do tego klienta, musimy zainwestować nasz czas, co de facto mówi też nasze pieniądze, po to, żeby pokazać mu nasze zdolności, a potem należy w jakiś sposób wypracować model biznesowy współpracy. No dobra, jakie są wyzwania AI wewnątrz organizacji? No, takie klasyczne zagadnienia związane ze zmianą. Każdy z nas się boi zmiany i tu padają pytania, tak? Czy AI przejmie moją rolę? Czy AI wykona pracę, którą ja wykonuję tak dobrze jak ja? Czy AI pomoże mi w pracy? No i trzeba to, tak jak każdą inną zmianę, nad tym pracować. Czy AI zastąpi człowieka, programistę, testera, analityka? W krótkiej perspektywie, czas krótki, mówię 5-10 lat, nie. A czy ja jestem w stanie stawiać tezy na dłuższy horyzont czasowy przy tak dynamicznym świecie? Absolutnie nie jestem w stanie. Natomiast my pamiętajmy, że jako branża my jesteśmy przyzwyczajeni do uczenia się. 15-20 lat temu też byli programiści, też byli analitycy, też byli testerzy. Czy oni pracowali tak jak my w tej chwili? Absolutnie nie. Więc myślmy o tym, jak możemy tego AI wykorzystywać, a nie, że to jest dla nas zagrożenie. No właśnie, to jak zatem przekonywać? Chyba jedyna odpowiedź to jest przykładami. Skąd ja wziąłem Claude'a i zacząłem pisać aplikację sprzedażową? No bo tu obecny Adam pokazał mi swoje doświadczenia, po prostu. Pokazał mi przykład i uwierzyłem. Jak przekonałem jednego z menedżerów w firmie, że powinniśmy patrzeć i szukać rozwiązań opartych o AI, pokazałem mu zbudowaną przez siebie aplikację. No i było ogromne zdziwienie, bo mówi: ej Radek, przecież ty 10 lat nie kodowałeś. Jak ty byłeś w stanie sam napisać taką aplikację, to znaczy, że się da. Tak? Tu jest pokazana krzywa adopcji nowych technologii i wydaje mi się, że my jesteśmy ciągle w miejscu early adopters i chciałbym, żebyśmy jak najszybciej wskakiwali do takiego pociągu, który jedzie do przodu.
No i to takie klasyczne pytanie, czy generatywna sztuczna inteligencja zastąpi człowieka. Trochę na nie odpowiedziałem. To jest też ciekawa anegdotka o firmie Engineer AI, która chwaliła się, że buduje z wykorzystaniem AI rozwiązania dla swoich klientów. Niestety wyszło na jaw, że pod spodem była chmara deweloperów z Azji. Więc no, to jeszcze nie teraz, natomiast wydaje się, że to będzie narzędzie, którego będziemy używać, którego można używać, którego powinniśmy używać. No dobra, no to ja tutaj poopowiadałem o tych wyzwaniach, o tej produktywności, o tym braku czasu. No to takie pytanie, to jak mamy żyć? To moja rada jest chyba prosta. Próbujmy, eksperymentujmy, szukajmy sposobów, no bo tutaj też pokazałem wam cytat z Billa Gatesa, tak? On zawsze wybierał tą najbardziej leniwą osobę, bo ona znajdowała sposób na rozwiązanie tego zadania. Więc bądźmy leniwi, chciałoby się powiedzieć. Natomiast ja was zachęcam. Próbujmy, starajmy się, eksperymentujmy, nie bójmy się pomylić. To tyle z mojej strony. Dziękuję.